Rolnik szuka żony, rolniczki wybrały, Krzysztof się oświadczył, dziewiąty odcinek, Rolnik szuka żony jedna godzina czterdzieści minut temu udostępnij komentuj, trzy, dziewiąty odcinek programu Rolnik szuka żony już za nami. Widzowie poznali wybory rolniczek. Zaskoczył też Krzysztof, który zaręczył się z Bogusią. Nowy odcinek programu Rolnik szuka żony przyniósł odpowiedź na pytanie, kogo wybrały panie biorące udział w show. Jaki był werdykt Elżbiety i Kamili? Rolnik szuka żony, Kamila zaskoczyła werdyktem. Kamila wspominała minione spotkanie z bliskimi. Rolniczce nie umknęło, że Tomasz sporo uwagi poświęcał gościom. Sama przyznała też, że była nieco zamknięta na Adama. Kamila niemal do ostatniej chwili nie była pewna swojej decyzji. Podczas spotkania z Martą Manowską rolniczka najpierw wysłuchała słów panów, a następnie ogłosiła werdykt, wybrała Adama. Rolnik szuka żony, Elżbieta wybrała Marka. W dniu wyboru Elżbieta poprosiła swoich gości o przysługę. Podczas piłowania drewna rolniczka podglądała pracę Marka oraz Stanisława. Tymczasem panowie nie kryli lekkiego zdenerwowania werdyktem. Podczas rozmowy Eli z Martą Manowską rolniczka wprost zasugerowała, że nie widzi się z żadnym z panów. Elżbieta ostatecznie podziękowała Stanisławowi i to z Markiem postanowiła stworzyć relację. Rolnik szuka żony, kogo wybierze Stanisław? Stanisław wraz z dziewczynami przygotował grilla. Przed kamerami zdradził jednak, iż jego najbliżsi nie będą im towarzyszyć podczas spotkania. Grilla będziemy robić we czwórkę. Rodzice się nie pojawią, brat również. Po prostu nie chcą brać w tym udziału i ja to szanuję, wyznał rolnik. Z kolei Aleksandra bez ogródek wyznała, że chciałaby już jechać do domu. Już mam dosyć tego wszystkiego.
Stwierdziła. Finalnie wybór Stanisława nie został jednak pokazany w odcinku. Rolnik szuka żony, zakochany Kamil. Asia i Kamil szybko znaleźli nić porozumienia, a widok uśmiechniętej pary uradował Martę Manowską. Rolnik pokrótce zrelacjonował dziennikarce wszystko to, co wydarzyło się przez kilka dni. Przybyło szczęścia, nie powiem. Patrząc na Asię, to tak, jakbym widział samego siebie. Jest szczęście bardzo wielkie, zdradził Marcie Manowskiej. Kamil postanowił także oficjalnie zapytać Joannę o to, czy zostanie jego dziewczyną. Rolnik szuka żony, Krzysztof się oświadczył. Krzysztof, który już wcześniej dokonał wyboru, każdą chwilę spędzał z Bogusią. Naprawdę niesamowicie się to potoczyło. Byłam przygotowana na wszystko, brałam pod uwagę także to, że będę odrzucona. Może jakbym nigdy nie miała styczności w gospodarstwie, to miałabym gorzej, ale ja się tu odnajduję. Relacjonowała uśmiechnięta Bogusława. Dodała także, że nie wraca do domu na prośbę rolnika. Jest cudownie, jest naprawdę pięknie, mówił przed kamerami przejęty mężczyzna. Zakochani powitali na pomoście Martę Manowską, a Krzysztof otwarcie wyznał, że ma dziewczynę oraz że kupił pierścionek. Nieco wcześniej szepnął Bogusi pytanie o to, czy zostanie jego żoną. Najszybsze narzeczeństwo ever. Krzyknęła zaskoczona prowadząca. Niedługo później rzeczywiście Krzysztof poprosił Bogusławę o rękę i został przyjęty. Kobieta nie kryła wzruszenia. Rolnik szuka żony, kiedy odcinek dziesięć. Gdzie i kiedy oglądać? Uczestnicy programu Rolnik szuka żony dokonali wyborów. Teraz czas na rewizyty i kolejne randki. Kogo wybrał Stanisław? Jak rozwijały się nowe relacje? Odpowiedź na to i wiele innych pytań przyniesie kolejny, dziesięć odcinek. Emisja kolejnego epizodu w niedzielę, dwudziestego pierwszego listopada, o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście w T V P jeden. Zobacz również, Rolnik szuka żony, uczestnikom grożą wysokie kary. Boją się rozmawiać. Rolnik szuka żony osiem, Kamila bezlitośnie krytykowana. Żaden mężczyzna z nią nie wytrzyma. Rolnik szuka żony osiem, kontrowersyjna decyzja Krzysztofa.
Wybrał Białorusinkę, której nawet nie widział. Więcej newsów o filmach, gwiazdach i programach telewizyjnych, ekskluzywne wywiady i kulisy najgorętszych.